Idealny na odcineczek. Kanar chłopie, część druga. O, no pierwszy pasażer i pierwszy nie ma biletu już.
Pięknie.
No tak to można synek zaczynać pracę.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
To są jakieś jaja. No trzeba było bilet synek wziąć, no.
To są jakieś
Pociąg jedzie jak coś. Więc trochę poczekamy, bo tu towarowy jedzie. Z wunglem. Gdzie ty jedziesz? A wiesz, to nie jest ten zjazd.
No przez tory. Co ty pierdzielisz?
No źle pojechałeś. Przystanek jest tam dalej.
Jak źle pojechałem? Co ty pieprzysz teraz do mnie, synek?
Nie. Skręć tu w prawo. Ale mi chłopie ciebie ścina czasami, nie?
A my nie. A kurde!
Co?
O dobra, dziękuję za otwarcie.
Wyprzedzaj go, wyprzedzaj. Nie ma konkurencji.
Dokładnie.
Kradniesz konkurencji pasażerów. Bardzo dobrze. Dawaj, jedziesz, jedziesz.
Cholera. Dobra, będą mieli lekkie turbulencje tam z tyłu.
Turbulencje. Oho.
Turbulencje, no.
Tak. Myślałem, że chłopie wjedziesz w ten... No, w tą barierkę. Znowu przejechałeś przystanek.
No nie wiem, no.
Dawaj, wsiadaj. Raz, raz, raz.
Dobra, zbieraj ich tam.
O, Black.
Ten czarny nie ma biletu.
No.
Tak? W sensie czarnoskóry.
Tak.
No, to można było się tego spodziewać.
Synek, bana dostanę na YouTubie. I co wtedy?
No to... No nie wiem.
No ja też nie wiem, no. Będzie Armagedon wtedy.
Bo ja do Malechowa się w ogóle opłaca jeździć?
Jedynie na trasie Smardzewo-Malechowo, ale do tego musisz mieć najlepszy autobus najlepiej.
Aha. Czemu?
Tam zarobisz najwięcej w najkrótszym czasie. Na najlepszym autobusie jest to niecałe 8000, a trasa zajmuje chyba z 5 minut.
Aha. S. Sprawdź bilet, proszę.
Albo nawet 6, nie wiem. 5 albo 6 minut, mniej więcej tak zajmuje tam trasa.
No to S.
Muszę sobie w końcu nowe mikro kupić, ale nie mam jak teraz.
Czemu?
No bo na tych słuchawkach to po prostu nie słychać za bardzo na nagraniach. Chyba nie słychać, nie wiem.
Aha, spoko.
Zainstalowałem tam coś o Nvidia, ale nie wiem, czy to coś dało, czy nie.
To co, nie sprawdzasz, co nagrywasz?
Sprawdzam, ale teraz po prostu nie nagrywałem za bardzo. Po prostu wrzucałem to, co miałem nagrane.
A, spoko. Rozumiem. Ja na długich cały czas jeżdżę w ogóle.
Czemu ciągle jedziesz na długi?
A czemu nie? Może jeszcze wolniej? Dobra.
Kto?
Powiedział, że jeszcze wolniej, no to nie ma sprawy.
No to jedź jeszcze wolniej w takim razie.
Nie, no dobra, jedziemy, bo...
Jedź, jedź, jedź.
Aj, kurde!
Coś ty zrobił.
Zapomniałem dać strzałki w prawo, bo chciałem, wiesz, tego strollować. Wiesz, o co chodzi, chciałem zrobić coś takiego, patrz.
No wiem, wiem.
O.
I zmisklikowałeś.
No po prostu nie klikło mi się D, w sensie klikłem za mało.
Ciśnij ci? Aha. To sobie troszeczkę poczekamy w takim razie.
A może tylko lokomotywa jedzie?
Nie. To jedzie pociąg z węglem, który też jechał w Darłowie.
Aha.
Co oni tak dużo węgla tu mają?
Kam.
To jest jakiś scam.
No nie wiem, przecież na Pomorzu nie masz tak dużego wydobycia.
Chyba, że tu przyjechał. Z daleka.
Możliwe. Tak, możliwe, możliwe. Patrz, i ten maluch w nas wjedzie. Patrz, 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 patrz.
Nie. Nie, on będzie albo próbuje.
Wjechałby.
On myśli, że przejedzie przez rogatki, nie?
Próbuję wyłudzić. Co za debil, nie?
Nie wiem.
Dobra, ustawiam się do wyścigu z nim. Ale nie, bo mu się szybciej otworzą te rogatki, to jest niesprawiedliwe.
Ty, konkurencja z tyłu.
No widzę chyba właśnie.
To co, drugi pociąg jedzie?
Nie.
Ach, otwierają się.
Synek, konkurencja cię wyprzedzi. Ciśnij. To on pominął przystanek.
No ja mam tutaj przystanek.
On przystanek pominął.
No bo...
Jedzie na czołówkę z tirem.
Ale, no. <laughs>
Chłopie, jak ty to zobaczysz na odcinku, chłopie, nie?
Sprawdź bilet.
Sprawdzę, sprawdzę.
Ja przecież to widziałem, synek.
Ej, chłopie, zobaczysz na odcinku, chłopie, jak to wygląda.
I brat wrócił. Brat teraz wraca.
I mu pewnie zajedzie drogę. Wiedziałem. Gdybym miał jego nick, to by do reporta poszedł.
Ja nie reportuję ludzi.
Z tem. No i chłopie, co chwilę ktoś reportował, nie?
Patrz, jaki to będzie smooth zakręt. Patrz, jaki smooth zakręt.
No i wjedziesz do rowu.
No i widziałeś, jakie to było smooth?
No, bardzo. Że turbulencje były.
No tak. Ale nie za to mi płacą, żeby nie było turbulencji. Mam dowieźć ludzi.
No widzisz. A ja mam jakiś ping z okna.
Sprawdzaj bilet, synek.
Sprawdzę, sprawdzam już.
Ej, w ogóle wiedziałeś, że to jest takie miejsce jak Rzyszczewo?
No wiem, ale jeszcze nie. A nie, to jest dodane Rzyszczewo chyba. Nie, Rzyszczewo jeszcze nie ma dodane.
Właśnie do niej jedziemy.
Ale nie,
Jest, właśnie do niej jedziemy.
Rzyszczewo jest w sensie, ale tylko przystanek, nie ma w sensie tej wsi dodanej Rzyszczewo. Ona jest tam na lewo.
Aha, dobra.
Tam jest taka droga, która prowadzi prosto za tym fotoradarem, widzisz to? Czy nie? To tam jest Rzyszczewo tam dalej.
No widzę.
Tam chyba nawet dziś była tabliczka.
W sensie jeszcze nie ma.
No w sensie, no ale będzie chyba kiedyś. Bo jest droga zrobiona, to raczej będzie.
No. Proszę sprawdzić bilety.
Czemu tam się chłop wywalił?
Nie wiem. Pewnie wsiądzie do konkurencji.
Bardzo możliwe.
Nie spodobał mu się sposób, w jaki jeżdżę?
Nie wiem. Coś ci nie wyszło.
Nie no, wychodzi właśnie.
Ale ich nie wywalasz z drogi.
No bo nie mam ich wywalić.
Aha, no to skam. Czemu masz taki brudny autobus?
Co?
Czemu masz taki brudny autobus?
A są myjnie, żeby je... A są myjnie?
Nie.
Nie ma.
On się sam umyje po czasie.
Ty, on wsiada czy nie? Ej, on wsiada czy nie?
On się chyba boi kamery.
A jednak nie.
Aha, na szybko kupował pewnie teraz przez internet.
No, pewnie tak. Dlatego się tak zastanawiał, czy wejść, czy nie wejść. Jeszcze był czas, żeby kupić bilet, nie? Co ty chłopie robisz?
No lekko przystanek minąłem, a ty japujesz.
Chłopie, mnie u ciebie tak teleportuje, że ja nie wiem, chłopie, co ty robisz.
Aha, skam. Sprawdź bilet. <laughs> Wywalił się.
Nie widziałem akurat. No dobra, to jest pewnie kwestia FPS-u też. Już nie wiem.
Patrz, idealnie.
Oho. No, na pewno.
Widziałeś to?
No widziałem. Czemu każdy ma ważny bilet, no?
No nie wiem. Czekaj, bo to jest gdzieś fotoradar. Cholera, źle pojechałem.
Ale chłopie, z ciebie kierowca.
No chłopie.
Ale wiesz, że ty źle jedziesz? Ty musisz jechać tam obwodnicą, synek. Co ty robisz?
No ten babol mi stanął.
Nie wierzę, chłopie.
Jedziemy.
Nie jedziesz, nie pojedziesz.
No ale to on do mnie wjechał.
W prawo jedź. Baranie, gdzie ty jedziesz? Obwodnicą musisz jechać.
No a gdzie mam jechać?
Przystanki omijasz.
Jaką zaś... Jaką obwodnicą?
No musisz jechać na Gdańsk. Tędy. Bo tu masz przystanki.
Mhm. Aha.
Tam za torami masz kolejny przystanek przecież.
Skam.
Potem jeszcze masz...
Pewnie zaś będziemy na ten... Pewnie zaś trafimy na ten pociąg.
No chłopie, bardzo możliwe, bo ten pociąg tam właśnie jechał na tą stację. Słabo.
Mamy lekkie opóźnienie.
Powiem ci tyle, pociąg jedzie chyba. A jednak nie.
Kurde, ile tutaj śmieciarzy.
Nie wiem. Pociąg jechał i już pojechał.
To dobrze.
Co ty trąbisz?
Ja to nie ja.
Jak nie ty, ja to.
Sprawdzę bilety, a nie.
No sprawdzam, sprawdzam.
Dwóch wsiadło. Ty, no wszyscy mają WF. Znaczy ten bilet.
Ja tu się chopie na ten znak.
No dobra.
Na tym znaku chopie tam się ostatnio chopie ten wywaliłem. Na tej czołówce. Przy tym moście. Ale parkour.
Dobra, sprawdzaj typa.
Może jeszcze wolniej.
No ale on ma bilet, no. No ej, co jest?
Co ty robisz? Gdzie ty jedziesz? A to jest pod prąd.
Patrz.
To jest jednokierunkowa droga, babonie.
Nie. Możliwe.
Przecież chłopie, ty wtedy co zwyzywaliście tego typa, że on tam pod prąd próbował wjechać. I dostaliście bana na Robloxie na evencie.
Ty, bez kitu, ja... A to nie było ten, to było dlatego, bo ta śmieciarka się zablokowała.
No bo on pod prąd próbował wjechać, no i go zwyzywaliście, no.
No tak, tak.
Bo on utknął.
No tak.
I była banicja.
Była baicja.
Oho. Zasięg się wykręcił, to się bilet.
Sprawdzaj, sprawdzaj. Wszyscy mają.
Zarobiłem chyba tylko z 2 albo 3 tysiące, mało. Chyba 3, bo mam tam 300 tysięcy 12. 312 tysięcy.
No trochę mało. Tu jest lód, dobra. Gdyby nie było lodu, to bym idealnie trafił, to bym idealnie wszedł w zakręt.
Hop. Chłopie, patrz jak blisko jest ten dworzec od spawna trackerów. No. To jest scam jakiś.
Ej, Norel. Dobra, pierwsze 100 tysięcy w PCD, nie?
Oho. No to gratulacje.
Dobra, zaczynamy ze Sławna.